Witam bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana i zapraszam na trzecią część porządków świątecznych. Dzisiaj zajmuję się gabinetem. Miłego oglądania. I tutaj w tym pokoju tak naprawdę nic się nie zmieni. Tu zajęłam się tylko i wyłącznie myciem i czyszczeniem. I w pierwszej kolejności przetarłam sufit i ściany czystym, suchym mopem. Przed ściągnięciem firanek makarony zawiązałam na lekkie guzełki i tutaj syn pomógł mi je ściągnąć. Ta lampa, powiem Wam, że jest zazwyczaj najbardziej okurzona w naszym domu, ponieważ leży najbliżej nawiewu z kominka. I tutaj jest w tej lampie taki jak gdyby rowek, gdzie bardzo ciężko w ogóle dostać się nawet ściereczką. Dlatego poprosiłam syna o przyniesienie pędzelka gąbczastego. On jest taki ścięty na końcu i bardzo fajnie wyciera się. Syn również zwinął chodnik i wytrzepał, a ja zabrałam się za okno i myję je dokładnie tak samo jak w poprzednich dwóch filmikach, czyli najpierw wodą z płynem do mycia naczyń przemywam szyby i ramy, przecieram na sucho, a następnie płynem, który robię sama, przemywam szyby. Przepis na płyn do okien znajdziecie w opisie. Zewnętrzną część myję dokładnie tak samo. Parapet wewnątrz przecieram uniwersalnym płynem, czyli łyżeczka mydła kastylijskiego na szklankę wody. Ustawiam kwiatki i przechodzę do regałów. Wszystko ściągam, układam sobie tak naprawdę na wersalce, na podłodze, <laughs> gdzie, gdzie tak naprawdę mam miejsce. I powiem Wam, że myślałam, że może się pozbędę kilku książek. Chyba w sumie trzech się pozbyłam, ale to już były naprawdę takie stare, już tak nieaktualne książki, że nie było sensu trzymać. A reszta książek to są książki mojego męża i szczerze powiedziawszy, on nawet ostatnio mi powiedział, że on się lepiej czuje w pomieszczeniu, gdzie są książki, dlatego ja tych książek już absolutnie nie ruszam, ja je tylko mogę przeczyścić. I jak widzicie, odsunęłam sobie ten regał, odkurzyłam i przetarłam przy okazji listewki i tą podłogę. Moich książek tutaj jest naprawdę bardzo mało, bo ja jakiś czas temu tak naprawdę zostawiłam sobie niewielką tylko część moich książek, a teraz głównie używam audiobooków lub e-booków. I tutaj wspomagam się rękawicą z mikrofibry, przecieram w zasadzie każdą jedną rzecz.
I w tym pojemniku są dokumenty. Ja za nie zabiorę się po nowym roku, ponieważ nie wiem, jakoś tak mam już, że tak jakby z dokumentami zawsze chcę zamknąć poprzedni rok, więc jeszcze chwilę się wstrzymam. Przecieram biurko. Nie wiem, powiem Wam, że chyba to biurko to dopiero jak się zacznie ciepło robić, yy, chyba je jakoś naprawimy, <laughs> zwłaszcza ten blat, bo wygląda fatalnie, ale no trudno się mówi. Musi być tak, jak jest na razie. Odsuwam sobie biurko, odkurzyłam, powiem Wam, że właśnie za tym biurkiem, tam gdzie dokładnie jest ten komputer, zawsze, zawsze ogromna ilość kotów tam się zbiera. Nie wiem, czy przez to właśnie, że tam stoi ten komputer, nie mam zielonego pojęcia dlaczego, ale tam jest zawsze bardzo dużo kotów. I kolejny regał. Powiem Wam, tego regału nie przesuwałam ze względu na to, że on stoi na nóżkach, więc podłoga jest widoczna, do, mam dostęp nawet do listewki, która jest za tym regałem, a druga sprawa, tutaj też jest podpięta drukarka i może gdyby mąż był, <laughs> żeby mi to wszystko jakoś przytrzymał, to, to byłoby mi łatwiej, a tak to to po prostu tylko w zasadzie przetarłam. I ostatni regał, czyli znowu wszystko ściągam, przecieram półki i tego już, ten regał już odsuwałam. Jakieś naklejki synka tam wpadły. No i odkurzyłam i wytarłam. Ustawiam na miejsce i powiem Wam, nie wiem, co mi się tutaj stało, że nie, za-, nie zapamiętałam, że ja tą podkładkę pod ten regał położyłam na biurko. <laughs> Dlatego, jak widzieliście, złożyłam sobie kartkę papieru. Dopiero po jakiejś po chwili po prostu zobaczyłam, że ta podkładka jest, nie zginęła, nic się z nią nie zrobiło. No czasami niestety człowiek jak się zamyśli, to, to tak jest. I tu już przetarłam rzeczy wiszące na ścianie. Pokrowiec z gitary był niedawno prany, więc już sobie darowałam. I wzięłam się za wersalkę. Najpierw odkurzyłam.
I teraz wiem, doskonale zdaję sobie z tego sprawę, że prasuję wersalkę. Ale wiecie, co tak sobie pomyślałam, że przecież tak są zachwalane te różne produkty do czyszczenia parą i w sumie ja wiem, że one pewnie mają zupełnie inne działanie niż takie żelazko, ale żelazko przecież świetnie też zabija zarazki, więc stwierdziłam, dlaczego by nie spróbować na łóżko. I w pierwszej kolejności myślałam, że będę po prostu trzymała żelazko tak jakby nad tą wersalką i tylko, wiecie, parę puszczała. Ale na niewidocznym kawałku sprawdziłam, co by się stało z materiałem, gdybym rzeczywiście prasowała. I okazało się, że zupełnie nic. Mało tego, mam wrażenie, że ta wersalka dużo lepiej wygląda po tym prasowaniu niż przed, więc jak dla mnie, powiem Wam, bardzo fajny pomysł. Ja wiem, że to nie jest pomysł na y, co tydzień, ale raz, dwa razy do roku, dlaczego by nie? Spróbujcie, pomyślcie, co o tym sądzicie, dajcie znać w komentarzach. No i tutaj zabrałam się już za kaloryfer i fotel i listewki w tych miejscach, gdzie jeszcze nie wytarłam. Odkurzyłam i przetarłam za wersalką i tutaj myślałam, że może pozbędę się tego przedłużacza, ale niestety nie ma takiej możliwości, więc musi zostać. Jeszcze sobie szybko odkurzyłam i już mopem wytarłam na gotowo podłogę. Tutaj już miałam pomocników, którzy pomogli zawiesić firanki. Mąż rozłożył chodnik, a starszy syn przemył drzwi. I widać gdzieniegdzie taką, że zostaje tak jakby biały, biały ślad na tych drzwiach, ale powiem Wam, że absolutnie nie zostają żadne smugi. Może gdyby to było lustro czy szyba, to te smugi by były widoczne, ale na tych drzwiach absolutnie nic nie widać. Jak również syn położył wyprany i suchy koc. I tak pokój prezentuje się po, jak widzicie, zmian nie ma, ale na pewno jest czysty i pachnący. Dziękuję bardzo, moi drodzy, za uwagę i do następnego poniedziałku. Trzymajcie się, pa pa!